Księga Nehemiasza, rozdział szósty. Tymczasem wybudowałem mur, tak że zapełniono w nim wszystkie wyłomy. Pozostały mi do wstawienia tylko wrota do bram. Gdy dowiedzieli się o tym Sanballat, Tobiasz, Geszem Arab i moi pozostali nieprzyjaciele, Sanballat i Geszem wysłali mi zaproszenie. Przyjedź na wspólne spotkanie do Kefirim w dolinie Ono, lecz ich zamiary były wrogie wobec mnie. Wysłałem więc do nich posłańców z taką odpowiedzią. Mam teraz do wykonania odpowiedzialną pracę i dlatego nie mogę do was przybyć. Moja podróż do was i pozostawienie tej pracy spowodowałyby jej zatrzymanie. Oni ponawiali zaproszenie czterokrotnie i ja odpowiadałem im za każdym razem w taki sam sposób. Sanballat wysłał więc do mnie po raz piąty swego sługę z listem otwartym, w którym pisał: Wśród pogan krąży pogłoska, a potwierdza ją Gaszmu, że ty i Judejczycy zamierzacie się zbuntować i dlatego odbudowujesz ten mur. Według tych wieści ty miałbyś zostać ich królem. Podobno już ustanowiłeś proroków, którzy mieliby głosić o tobie w Jerozolimie, jest król w Judei. Oczywiście król dowie się o tym, dlatego przyjedź na wspólną naradę. Odesłałem mu następującą odpowiedź. Nic nie jest prawdą z tego, co mówisz, wszystko sam wymyśliłeś. Wszyscy oni straszyli nas, sądząc, że w ten sposób zniechęcą nas do pracy, także nie zostanie ona wykonana. Dodaj mi, Boże, otuchy. Raz udałem się do domu Szemajasza, syna Delajasza, wnuka Mehetabeela, który zamknął się w nim. On rzekł do mnie: chodźmy do domu Bożego, do wnętrza świątyni i zamknijmy jej bramę. Przyjdą bowiem, aby cię zabić. Tej nocy przyjdą cię zabić. Odpowiedziałem, czy ktoś taki jak ja może uciekać? Czy człowiek mojej rangi może szukać schronienia w świątyni, aby ratować swoje życie? Nie pójdę. Rozpoznałem bowiem, że nie był posłany przez Boga, ale że głosił takie proroctwo o mnie, bo przekupili go Sanballat i Tobiasz. Dał się przekupić, aby mnie zastraszyć i spowodować, bym tak uczynił i zgrzeszył. Miało to im posłużyć do oczernienia mnie i znieważenia. Boże mój, zapamiętaj to Sanballatowi i Tobiaszowi według ich niecnych uczynków. Zapamiętaj także prorokini Noaddi i innym prorokom, którzy chcieli mnie zastraszyć. A mur został wykończony po pięćdziesięciu dwóch dniach, w dwudziestym piątym dniu miesiąca Elul. Gdy usłyszeli to nasi wrogowie i zobaczyli wszyscy poganie mieszkający wokoło, zaczęli patrzeć z bojaźnią i rozumieć, że dzieło to zostało dokonane dzięki naszemu Bogu.
W tym czasie możni z Judei często wysyłali listy do Tobiasza i otrzymywali listy od niego. Wielu bowiem w Judzie było z nim związanych przysięgą, gdyż Tobiasz był zięciem Szekaniasza, syna Aracha, a jego syn Johanan poślubił córkę Meszullama, syna Berekiasza. Opowiadano więc w mojej obecności dobre rzeczy o nim, a moje wypowiedzi przekazywano jemu. Tobiasz natomiast wysyłał listy, aby mnie zastraszyć. Kochani, to jest taki rozdział, gdzie, jak widzicie, Nehemiasz spotyka różnego rodzaju takie jakby podstępy, szwindle, oszustwa, oczernianie i tak dalej ze strony swoich wrogów. Zobaczcie, to jest taki katalog różnych rzeczy, tak? Wymyślają nieprawdziwe o nim jakieś fakty, żeby szkalować jego imię, grożą mu, że go zabiją, próbują po dobroci. Jakby różne działania robi, można powiedzieć, szatan, tak? W tym wypadku posługując się oczywiście różnego rodzaju złymi ludźmi, po to, żeby człowieka odciągnąć od tego, do czego wzywa go Bóg. Kochani, nie oszukujmy się, mówiłem wam o tym już wielokrotnie. Zawsze, kiedy będziecie dobre dzieło robili, szatan będzie wymyślał różnego rodzaju utrudnienia, będzie na wszelkie możliwe sposoby próbował odwieść nas od tego, jakby co, co Pan Bóg chce, dlatego, że wie, że jak to zrobimy, no to, to będziemy szczęśliwi, w ogóle Pan Bóg osiągnie i zrobi coś dobrego, co sprawi, że będzie się wydawać, wydarzać dobro w życiu naszym, świata, ludzi i tak dalej. Kochani, musimy być jakby gotowi, musimy być nastawieni na to, że tak będzie. Ja wiem, że to jest trudne, kiedy się tego doświadcza, nie? Kiedy właśnie, zobaczcie, ile on sposobów znajduje, nie? To nie jest tylko tak, że przychodzi jakieś tam jedno prześladowanie i po robocie, nie? Nie, on, on, on wynajduje coraz to nowe sposoby, jak uprzykrzyć życie Nehemiaszowi. Kochani, z Bogiem przetrwamy to wszystko. Z Bogiem jesteśmy w stanie się temu oprzeć. No właśnie, tylko ciągłe pytanie, czy to, co robię, to jest Panu Bogu miłe? Jeżeli tak, nie dajmy się na te różne podstępy szatana.